Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Stal Stalowa Wola Radunia Stężyca. Niestety przegrana Stali Stalowa Wola dwa do jednego. Gośćmi dzisiejszej konferencji prasowej są trener Raduni Stężyca pan Szymon Hartman oraz tradycyjnie trener naszego zespołu pan Ireneusz Pietrzykowski.
Dzień dobry.
Zaczniemy również od trenera drużyny gości. Panie trenerze, bardzo proszę o kilka słów na temat meczu.
Pierwsza połowa, myślę, że, że wymagam od swoich piłkarzy dużo, dużo lepszej gry. Wytrzymaliśmy napór Stali i, i, i dojechaliśmy do, do, do przerwy. W drugiej połowie już wyszliśmy zupełnie inaczej. Zaczęliśmy grać odważniej. Chociaż w pierwszej połowie kontry też miały się zakończyć uderzeniem na bramkę. Szukamy, szukamy w tym naszego sposobu na grę. Dobrze, dobrze z tyłu i solidnie się bronić, a, a przy tym być groźnym w kontrze. W drugiej połowie trochę lepiej pograliśmy. Udało się zdobyć dwie bramki. Końcówka była bardzo nerwowa, mogło się to skończyć różnie, bo te stałe fragmenty i, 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 i zamieszanie, jakie powstało pod koniec meczu pod naszą bramką, większe szanse dawało Stali, gospodarzom na, na zdobycie jednego punktu. Udało nam się dojechać. Cieszę się, gratuluję swoim chłopakom.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do pana trenera? Jeżeli nie ma, to przejdziemy do trenera Stali.
Gratulacje, panie trenerze. E, no, zagraliśmy dzisiaj zbyt e, mało intensywnie. E, na pewno ten mecz e, długo układał się tak na zero zero, praktycznie rzecz biorąc bez jakichś tam wielkich sytuacji z jednej czy, czy z drugiej e, strony. Natomiast no, my chcąc wygrać taki mecz, e, powinniśmy go po prostu grać zdecydowanie szybciej, podejmować więcej pojedynków, jeden na jeden wygrywać je, tworzyć przewagi. A, a dzisiaj tego było po prostu za mało. Na pewno to też było pokłosie dobrze broniącego zespołu przeciwnika, ale, ale, ale chcemy więcej, tak? Chcemy, chcemy grać mecze, w których będziemy potrafili stwarzać sytuację przy ataku pozycyjnym i, i dzisiaj tego po prostu było za mało. Ta końcówka pokazała, że, że w zasadzie gdybyśmy troszkę odważniej wcześniej pograli, to, to pewnie można było ten mecz inaczej rozstrzygnąć. Natomiast no, niestety brakło, brakło nam, choć a naprawdę sama ta końcówka była, była i emocjonująca i z pozycjami do strzelenia bramki. Tym bardziej żal, że, że tak to się skończyło. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do pana trenera?
No ta czerwona kartka, bo nie wiem, co pan powiedział sędziemu, że pan wyleciał z boiska?
No nic nie powiedziałem, powiedziałem, panie sędzio, ręka była tak, jakby tutaj żadnych tam słów nie użyłem, które mogłyby powodować, że, że, że gdzieś tam kogoś obraziłem. Natomiast no, chyba przepis jest taki, że jeżeli e, sędzia ocenił, że wyszedłem ze strefy i okazywałem niezadowolenie, więc jest to, jest to w takiej sytuacji według.
A nie ma pan, pan pretensji do swoich piłkarzy, że jednak była, choćby nawet była ta ręka, ponieważ dziewięćdziesiąt procent była, że była, ale sędzia milczał, że skupili się na tym, na całej uwadze na ręce, a nie na całej sytuacji, począwszy od Mikołaja Smoluka, który wybił tą piłkę i ciąg wydarzeń, rzut karny.
No ale wydaje mi się, że oni się nie skupili na ręce, tak na ręce skupili się chyba już po, po tym, jak bramka padła. Wydaje mi się, że jakby ta akcja toczyła się e, dalej i... i...
Ale myślę, jak pan to tak przeanalizuje jeszcze po tym, że tak jednak w głowie, że to była taka, takie straszny chaos, to jednak ta sytuacja wytrąciła z równowagi.
Mhm. Mhm.
Tak błąd po błędzie, po błędzie, po błędzie i ten karny to ta bramka pierwsza dla Raduni to była nasz prezent tak naprawdę.
No na pewno, na pewno tak, bo, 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 bo tak jak pan powiedział, za dużo rzeczy złych się stało w jednym e, czasie. E, natomiast no, już oglądaliśmy tą sytuację, tam była ewidentnie ręka, więc tym bardziej szkoda, tak? Natomiast e, no, w tej akcji po prostu za mało zrobiliśmy, żeby, żeby tej bramki nie, nie stracić.
Czy Radunia, bo moim zdaniem akurat siódmy zespół, który był tutaj na P C P N-ie, moim zdaniem skromnym, Radunia była najlepszym zespołem, który tutaj był, tym bardziej warunki do grania były ciężkie. Może są piłkarze, którzy, którzy lubią angielską pogodę, ale generalnie wydaje mi się, że Radunia poza, szczególnie w drugiej połowie, no jednak było widać jakość tej drużyny. Coś pan teraz mówienia?
No, przede wszystkim Radunia gra bardzo dobrze w defensywie, tak? Na pewno to jest zespół, który jest, jest jeśli chodzi o defensywę, bardzo dobrze zorganizowany i, i, i ciężko go, go ugryźć. Jeśli chodzi o, o fazę z piłką, pewnie widziałem tu zespoły, które lepiej funkcjonowały z piłką, no ale na końcu liczy się efekt końcowy i, i, i ograli nas, tak? Także, także na pewno y, gratulacje i, i kropka, tak?
Czy nie przypadkiem Radunia na wyjeździe radzi sobie tak doskonale?
No w ogóle gra, Radunia sobie radzi dobrze w lidze, tak? Mają, mają dużo punktów, więc, więc to na pewno jest, jest dobry zespół, tak? Natomiast no, bez wątpienia jak, jak każdy w tej lidze do grania.
Jeszcze korzystając z okazji, bo nie było meczu pucharowego w Gubinie. Bo to myślę, że dwóch, dwójki trenerów bym się zapytał chętnie, ponieważ dlaczego trenerzy, że w tej lidze Puchar Polski jest traktowany tak powiedzmy na, na drugim miejscu? Dlaczego się nie traktuje go aż tak bardzo poważnie jak, jak gdzie indziej, jak, jak w Hiszpanii?
To nie zależy od wyniku, tylko że, że trenerzy podchodzą często mówią, grają ci, którzy nie grali mniej, wpuszczamy następnych, innych, poradzą sobie, a to jest, to jest moim zdaniem jest bardzo ważne, bo była szansa dzięki temu takiemu szczęściu losowaniu, że Stalowa Wola znalazła się tak daleko i ogrywając Karinę trzecioligową mogła trafić na zespół z Ekstraklasy.
Nie wiem. Mhm.
Ja nie mówię tutaj o, o tym całym P R-owskim momencie dla, dla klubu, że mógł na tym zyskać, że byłoby cały stadion cztery tysiące ludzi, chociaż też, ale dla wielu chłopaków była możliwość zagrania może pierwszy raz z Pogonią, może przeciwko Grosickiemu, może przeciwko Legii, może się nigdy w życiu tu nie trafi.
W ogóle nie ma... No, w ogóle nie, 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 nie czuję, że potraktowaliśmy ten puchar w jakiś tam...
Ale posłuchali mnie, nie, nie wyszedł najmocniejszy skład, który
Wie pan co, dwa tygodnie czy trzy tygodnie wcześniej na, na Znicz wyszedł skład, który był, było jeszcze, jeszcze więcej, znaczy, no, nie wiem, co oznacza udało się, ale generalnie rzecz biorąc jakby, e,
udało się. Bo trener Znicza zrobił podobny manewr, dlatego mówię, że trenerzy, dlaczego ten Puchar Polski jest traktowany tak, no troszeczkę po macoszemu.
jeszcze raz powtórzę, zupełnie nie, nie, nie czuję tego w ten sposób. Z, jeśli chodzi o, o pierwszy skład w Gubinie, to tak naprawdę mieliśmy problemy z środkowymi obrońcami, bo Oko wypadł wcześniej, tak, Rogala narzekał na przywodziciela, więc po prostu żeśmy go oszczędzili, bo, bo gdyby to...
No ale trener powiedział w wywiadzie, nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, że, że grał Wojtek na obronie.
Tak, bo tak generalnie my go... My go
A, ale co się stało z Pikułą, z takim piłkarzem, stoperem, który tak znakomicie za trenera wchodzi do drużyny?
e, dokładnie, Piki jakby jest w tej chwili przygotowywany po to, żeby gdzieś tam od, od zimy spróbować mocniej powalczyć o, o, o skład. E, I na pewno gdybym wiedział, że przed meczem wypadnie Furtak, to Piki nie grałby w drugiej drużynie w niedzielę meczu i, i byłby z nami, tak? Natomiast miał grać Furtak w tym meczu, w związku z czym nie chciałem tego układać w ten sposób, że, że Pikułę zabierać na, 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 na pusty przebieg, tak? Sytuacja inaczej się wytworzyła. Wojtaka generalnie obniżyliśmy mu pozycję, szukamy go gdzieś tam niżej grania, więc to też był to prawa obrona, to jest, to jest miejsce, w którym to w tej chwili gdzieś tam próbujemy. No i reszta zawodników to byli zawodnicy, którzy cały czas gdzieś tam grają, tak? Także to, to no, Kosej wyszedł z, z Klisiewiczem z przodu, tak? Był Imiela, więc, więc jakby tutaj, no nie mówię, nie, nie, nie czuję sytuacji, żeby, żebyśmy jakoś traktowali ten puchar po, po macoszemu, bo ta kadra jest na tyle wyrównana, że po prostu czasem, jak pewnie widzi pan, ten, ten skład jest bardzo mocno rotowany i, i, i w zależności od tego, jak zawodnicy wyglądają w treningu i jak przeciwnik.
Czyli nie zgadza się pan z takim, takim internetowym stwierdzeniem, że dobrze, zostawmy puchar, najważniejsza jest liga i
Absolutnie nie, my żeśmy tam chcieli wygrać po prostu, tak? Bo dla nas też ważne było, żeby to przyjechał tu ktoś fajny i tak jak pan powiedział, zagrać mecz z kimś, kto, kto jest z wyższej ligi. To absolutnie nic nie było takiego, co byśmy chcieli tam e, zrobić inaczej niż, niż normalnie. E, Po prostu Niestety w tych warunkach, które były, nie, nie poradziliśmy sobie.
Dokładnie, no zgadzam się z tym, co trener powiedział. Wie pan, przychodzi, przychodzi puchar i nie chodzi o to, żeby podejść do niego luźniej, bo tylko z tego mogą być kłopoty, czy to przegrana, czy kontuzje, czy cokolwiek, tylko tutaj to już jest piętnaście meczy poszło, przed szesnastym meczem gdzieś te kontuzje, niektórzy chcą odpocząć, niektórzy już widzisz, że, że nie dojeżdżają. My tak samo za, coś zmieniliśmy w, w składzie, ale to nie dlatego, żeby postawić siebie w roli takiej, że dobra, odpadamy i już jest spokój.
I nie, ale wtedy liga jest jednak priorytet liga. Liga, liga, liga.
Wie pan, no priorytet jest to, żeby wszystkich mieć zdrowych i gdzieś y, korzystać z nich w optymalny... Bo mo, można, tak, ale y, dodatkowy mecz w tygodniu no, na pewno powoduje już ryzyko tego, że tych chłopaków może się mieć na ligę i gdzieś te budowanie, budowanie pucharem pozostałych, którzy mniej grali, też jest sposobem na to.
Ale to można i w lidze stracić zawodnika.
Nigdy no, jedzie się do, do trzecioligowca, myśli człowiek sobie, że, że poradzi, że, że ci chłopacy gdzie mają się e, ograć, gdzie mają poczuć, że, że rytm ten meczowy. No właśnie w tym meczu pucharowym często jest tak na pozycji bramkarza, że zupełnie inny zawodnik gra w lidze, a jednak bramkarz dostaje puchar do, do grania. U nas tak nie było, ale to jest częsty manewr trenerski, który się no, dzieje.
No właśnie o tym mówię, że to jest kosztem manewr trenerski.
Ale wie pan co, nie, nie rzucałbym tego na to, że, że trenerzy nie chcą wygrać pucharu, bo to jest, wie pan co, no, zaczynasz i jest pięć meczy i możesz grać na narodowym, prawda? I wie pan, no to jest każdy jeden, jeden, ale, ale wie pan co, no, żeby wygrać ligę, to jest trzydzieści cztery mecze, prawda?
Już tak głęboko i daleko nie sięgam, ale
I gdzieś na końcu trzeba być na pierwszym miejscu. A tu droga była pięć meczy, czy sześć meczy i może być na narodowym, więc, więc nikt do tego nie pod...
o to mi dokładnie o to mi chodzi, żeby, żeby drużyny, kluby grały ten puchar, traktowały właśnie tak, że jak granie o Mistrzostwo Świata.
I wie, wie pan co, i to, i to było, to było mo... I to było moje motto, jak jechaliśmy na ten, że tak łatwo możecie zagrać pięć meczy, być w półfinale bądź w finale. Wszystko od was zależy, ale niestety się nie udało.
Nie posłuchali się.
No tak to jest właśnie, jak się jedzie do niższej ligi i to gdzieś tam koncentracja spada.
I stąd to słynne powiedzenie, że puchary rządzą się imprezami.
Tak jest, dokładnie.
No to tyle. Zdróweczka, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego dla Stali życzę.
Wszystkiego najlepszego.